Dobra, słuchajcie, pora wyruszać do Wrocławia na meetup. W sumie jest na razie piątek. Jutro jest sobota, jutro jest meetup, ale dzisiaj zaczyna się ten dzień. Będą pewne warsztaty, będzie spotkanie z ekipą. Ja już właściwie jestem spakowany, teraz kwestia, muszę tylko poczekać na plagę, bo plaga jest już w drodze i że tak powiem, jedziemy razem. Będzie ciekawie.
Dzień dobry.
<laughs> Jesteśmy.
Dobry.
Jedziemy za chwilę. Musimy się tylko ogarnąć.
Tak?
Ile dajemy sobie czasu? Mniej więcej?
15 minut.
15 minut, czyli 30 minut. Okej.
Tak.
Spoko.
Wow, bujamy to, Paweł.
Czas na przystanek. Będzie żarcie. Coś powiesz? Czemu się ukrywasz za krzakiem? <laughs> Spoko opcja. Numerek 95. Czekamy. Słuchajcie, jesteśmy w McDonaldzie.
Mhm.
Kupiliśmy sobie dwa Happy Meal. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Szybki unboxing.
Bo już jest otwarty.
No to już otworzyłeś. Ja powiem szczerze, że dawno nie otwierałem takiego czegoś, więc...
Ale mieliśmy tylko zabawki otwierać, ziom.
Tak?
No nie?
No nie no, pokażemy, co jest w środku.
Hamburgera im chcesz pokazać?
No proszę cię, ale... A, będzie reklama teraz, kurczę, no.
A.
Reklamy robimy.
Zamiast jabłka. Ja to się biorę od razu za moją zabawkę.
Czyli tak, ja... Co ty sobie wziąłeś?
Widzisz, jaką mam zabawkę?
Ja sobie wziąłem Kubusia Mus. Zarąbisty jest. Chociaż jeszcze nigdy nie jadłem. Czy tam piłem.
Zarąbisty jest, ale nigdy nie jadłem.
Co to jest?
Kupiłem jakąś książeczkę dla dzieci.
Ja nie wiem, co to jest. Książeczka to jest, stary. Ja chciałem myśleć, że to będzie jakaś postać albo coś. Czekaj, otwórzmy to, zobaczmy.
No więc dorośli faceci dostali Akademię Mamutów.
Ja to jest książeczka, faktycznie, masz rację.
Przygoda w krainie mamutów. To jest książeczka dla dzieci, ziom. O mamutach.
Czemu mówisz, że to dla dzieci? Książeczka dla dzieci? No, książka dla dzieci jest może spoko.
Dostałeś taką samą.
Przygoda w krainie mamutów. No słuchajcie, to będzie fajne, fajne na live'a, stary. Na live'a będziemy takie rzeczy czytać.
Wow!
Na live'a będziemy to czytać.
Kraina mamutów.
Spoko sprawa. Książeczka. W środku jest jedzenie, czyli nudna sprawa.
No.
Myślałem, że to będzie Pokémon, ale to jest...
Też miałem nadzieję, że się pobawimy tutaj Pokemonami, a to taka lipa.
Ale tam pisało, że Pokémon jest. Zabawka numer 9 Pokémon, tak?
No i to właśnie...
No powinien być Pokémon, a to jest jakaś książeczka, proszę was.
Może to jest nowy Pokémon. Nowy Pokémon książka.
Kalipa.
No.
Ja bym to wyrzucił, ale boję się, że kogoś uderzę. Ja bym tak do tyłu, ja zawsze do tyłu tak rzucam, ale wiesz.
Dobra.
Dobra, zjedzmy może i ruszamy w trasę.
No. Fajnie było.
Tutaj chyba nie ma Pokémonów, stary.
Nie mamy figurki, to przynajmniej chciałem znaleźć Pokemona, ale tu jest lipa.
Ale przecież wszystkie rozdali, no przecież dostaliśmy książeczkę zamiast Pokemona.
No rozdali, no widzę właśnie.
To normalne, że nie ma tu Pokemonów. Inaczej by były w Happy Mealach.
W sumie masz rację.
Skoro nie ma w Happy Mealach, to w Pokémon Go tym bardziej nie będzie. No.
Obawiam się, że niestety on ma rację. Jesteśmy we Wrocławiu. Je, udało się, czekam na diabeła. Chyba już idzie.
Paweł, a wytarłeś buty, jak wchodziłeś do miasta?
Przepraszam, zapomniałem. Zachowałem się jak gówniarz.
No, to już, raz, raz.
Jak gówniarz się zachowałem. Masakra.
Patrz, patrz na niego. Patrz, teraz kadr na diabła.
Kadr na diabła, tam jest diabeł.
Chyba golił pod pachy, bo tak pieką go.
Piką go mówisz?
Pieką.
Tak zawsze chodzisz?
Cześć.
Cześć.
O.
Dobra. Jedziemy, bo jesteśmy spóźnieni, co nie?
Nie, jeszcze nie, ale zaraz nie z tej strony, diabeł.
Jeszcze nie, ale zaraz będziemy spóźnieni w sumie. Z drugiej strony, bo tu jest bagaż. Tu mamy bagaże.
Już wyłączyłeś tam?
Bywa, bywa. Tylko kurwa, jakieś syfon do butów nachodziło.
Kurwa, nie możemy złapać GPS-a. Już!
Co?
Przestań!
No GPS-a szukaj.
Poważnie, będzie nagrywał całą drogę.
Całą drogę będę nagrywał.
Dajcie mu łapkę w dół ode mnie.
Łapkę w dupę poproszę.
Jesteś wulgarny.
Nie no, bez kitu, Paweł. No powiem ci szczerze, że ten znowu z kamerą odpala.
No ale no słuchajcie, no trzeba powiedzieć.
Chociażbyś ostrzegał, Paweł.
No uwaga, ostrzegam, słuchajcie, jedziemy sobie teraz do siedziby Google. Dobrze mówię? Google? Google. Google. Jakieś warsztaty będą, będziemy się uczyć, szkolić.
Oficjalnie jestem osobą towarzyszącą diabła, bo nie było mnie na liście.
Tak. <laughs> A pierwszy wysłał maila. Spoko opcja.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe.
Okej. Tutaj?
Ma taki content,
Dobra, koniec warsztatów, uciekamy.
Tędy może.
Tędy, tak? Dobra. Uciekamy.
No jeszcze się przyłożył, zrobił selfika z nami.
Selfie jeszcze.
Bardzo fajny content, ciekawy.
Dużo, dużo się nauczyliśmy.
Będzie tytuł taki.
Bardzo dużo. O YouTubie.
Kamerę.
Także będzie lepiej. Zgubiliśmy auto. Nie wiadomo gdzie zaparkowane. Oh my god. Ciężka sprawa. Bardzo ciężka sprawa. Jest ogromne. Ej, tam to jest... Jest ile przejść. Serio?
Słuchajcie, jestem w hotelu. Już, udało się. Dzień pełen wrażeń. Troszkę męczący, jestem niesamowicie zmęczony, jest godzina 23:10. Przede mną jeszcze troszeczkę pracy, jeszcze chcę zmontować materiał, zrzucić i tak dalej, także zaraz wam opowiem, jak było. Ale słuchajcie, najpierw musicie zobaczyć, ten pokój jest niesamowity, słuchajcie. Bardzo ładny pokój mam. Muszę przyznać, świetny. To jest na razie tylko przedpokój. Co prawda jakaś szafa, tutaj możemy się schować. Można zrobić dzikie akcje. Dobra, mniejsza z tym. Kibelek, unboxing kibelka na samym końcu, ale zobaczcie, co dzieje się po tej stronie. Po prostu niesamowite. Mój Boże. Niby taka nie do końca duża przestrzeń, ale bardzo fajnie zorganizowana. Wow. Myślę, że to łóżeczko przez te 3 dni będzie moim dobrym wypoczynkiem. Oh my god. Trochę wysoko. Ale jest gdzie się rozłożyć. Naprawdę jest gdzie się rozłożyć, słuchajcie. To jest moja pierwsza myśl. Położyć się tutaj i leżeć, odpoczywać. Ale nic bardziej mylnego. Naprawdę. Za chwilę muszę zmontować materiał, muszę to zrobić tak, żeby wrzucić na jutro. Będzie dość trudna sprawa. Na pewno będzie dość trudna sprawa, bo tak mówię, jest późna godzina. A sporo rzeczy nagrałem i jakoś muszę to skleić, żeby to wyglądało. Ale kibelek też jest naprawdę bardzo fajny. Słuchajcie. Znowu super sprawa. Znowu zrobili, dali mi fajne, duże lustro. To lubię najbardziej. Super, super, naprawdę super. Okej. Ale kibelek to nie wszystko. Kibelek zostawimy na później. Pora w końcu, że tak powiem, pogadać. Pora, że tak powiem, pogadać. Ponieważ, słuchajcie, byliśmy, znaczy ogólnie podróż minęła dość szybko. Gdzieś tam zaliczyliśmy McDonald's z Plagą. W końcu pojechaliśmy na te warsztaty. Tak naprawdę do końca samego nie wiedziałem, że te warsztaty, te szkolenie, które dzisiaj będę miał, będzie w Google, w siedzibie Google. Bardzo fajna sprawa, troszkę rzeczy się dowiedziałem, troszkę rzeczy się nauczyłem i gdzieś tam pewnikiem spróbuję to wykorzystać w dobrym celu. Nie wiem, zobaczymy. Przede wszystkim była możliwość poznania nowych ludzi, nowych twarzy, pogadanie na spokojnie.
Oczywiście jutro, czyli w sobotę, czeka mnie meetup. Tak, na hali stulecia. Będziemy mogli się spotkać z wami, a także będziemy mogli spotkać się z innymi youtuberami, z innymi twórcami. Będziemy mogli spokojnie pogadać, porozmawiać. Więc bardzo, ale to bardzo fajna sprawa. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że częściej będę mógł się wybierać na tego typu eventy. Częściej spotykać was, twórców, was, widzów. No właśnie. Okej. Tyle z mojej strony. Idę pracować. Tu mam teoretycznie jakieś biureczko, stanowisko pracy. Więc zaraz się tu rozkładam sprzęt, zacznę ładować akumulatory. Zmontować wszystko, a później ładuję akumulatory tutaj. Dajcie znać, co sądzicie o unboxingu tego małego pokoju. W sumie nie jest taki mały, ale w sam raz, w sam raz. Idealny, żeby odpocząć, idealny, żeby przez ten piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek normalnie jakoś przeżyć, popracować. Jedyne co widzę, jest na razie ciemno, ale jest bardzo, bardzo nieciekawie, jeżeli chodzi o widoki przez okno. Na razie widzę drzewa, czyli jakieś timelapsy zwolnione, chmurki takie przyspieszone. Z tym może być problem. No nic, jakoś damy radę. Do zobaczenia na meetupie. Miłego dzionka. Zaraz idę spać. Trzymajcie się, papa. Dostałem darmowe ciasteczko. Jeszcze ciepłe. Z czekoladą. I orzechami. Dobra. Pyszne.